Ze wszystkich stron Ashanu spływają doniesienia o atakach demonów. Nie wiem, od czego zacząć. Moja pomoc jest potrzebna wszędzie.
Honor byś mi uczynił, gdybyś do mnie dołączył. Przede mną długa podróż przez nieprzyjazne ziemię. Przyda mi się uzdrowiciel.
Dobrze, będę zaszczycony. Wciąż nie odpowiedziałaś. Jak myślisz, czy orkowie mają duszę?
Na pewno mają. Nasz zbrojmistrz Kral był bardziej żywiołowy niż ktokolwiek, kogo znałam.
Fascynujące. Dorastałaś w towarzystwie orka?
Witaj, czarnoksiężniczko z Siedmiogrodu. Jestem Uriel, kanclerz Świętego Cesarstwa. Przynoszę wiadomość od Liama Sokoła. Wróg najechał Aszan. Potrzebna jest twa pomoc.
Witaj, Archaniele Urielu. Przybywasz po nasze wsparcie czy więźniów, którzy umknęli?
Trzeba stłumić waśnie między ludami Aszanu, do czasu, aż odeprzemy inwazję demonów.
A więc przestań szukać Jorgena. Mam informację, że podobno prywatnie bardzo chcesz go pojmać.
Masz trafne informacje, nekromantko. Zemsta może poczekać jeszcze sto lat, jak musi. Straciłem już wszystko, co było mi drogie, a ukaranie Jorgena mi jej nie zwróci.
Uriel, to ja, Anastazja!
Na Elratha! Anastazjo! Widziałem twą śmierć! Dobrze, że powstrzymałaś Salwatora. Archanioł Michał i cesarz na pewno o tym usłyszą. Ale nie możesz iść na ratunek swej ciotce, dopóki nie zatrzymamy inwazji demonów.
Sfeltana może nam pomóc. To najpotężniejsza nekromantka w całym Siedmiogrodzie.
Twoja ciotka służy pajęczej królowej. Wolałbym mieć na czele armii nieumarłych kogoś oddanego Elratowi.
Urielu, nie jestem moją ciotką. Jeszcze się uczę.
Zawsze byłaś pojętna. Byłabyś potężną kapłanką Elratha. Teraz musisz zapomnieć o prywacie. Mamy wojnę z Sheogiem. Czyliż czarne szaty, które nosisz, zdążyły już splamić twoje serce?
Uriel, w tym ciele to wciąż jestem ja. Myślałam, że chociaż ty nigdy we mnie nie zwątpisz.
Znam cię sercem i zawsze będę cię kochać. Ale Elrath nagradza tylko nasze czyny. Najpierw uratuj Aszan, a potem myśl o ratowaniu ciotki.
Tak, masz rację.
Muszę się zameldować Liamowi. Obiecaj, że w pierwszej kolejności powstrzymasz demony.
Tak, Urielu, leć bezpiecznie.
Lady Anastazjo, jakiś orkijski wodziwoj, niejaki żarłocz, twierdzi, że Sandor z Gryfów ukradł mu ziemię i żąda prawa odwetu. Na początek najechał moje ziemię.
To jakieś bzdury! Czyżby ten żarłocz przespał zaćmienie? Nie widzi, że mamy w Aszanie inwazję demonów?
Nigdy nie umiałam rozmawiać z orkami, księżno Anastazjo. Do nich przemawia tylko siła. To nie mój konflikt. Winny tej sytuacji jest ród Gryfów i oczekuję, że ją rozwiążecie. Dostaniecie ode mnie kilku wampirów, ale nic więcej.
Rozprawię się z orkami, jeśli wejdą mi w drogę. Teraz zamierzam uwolnić Sfeltanę z więzienia Mirandy. Jak wrócimy, zajmiemy się żarłoczem.
Anastazjo, ostrzegam cię.
Jeśli do mnie przyjdą, skieruję ich prosto do ciebie. Jesteś w końcu siostrą Sandora, prawda? Nie zostawię pustego zamku, kiedy nawet w moim ogrodzie grasują demony.
Rozumiem i szanuję twoje racje, Ludmiło. Dziękuję, że jesteś ze mną szczera.
Ja też ci podziękuję, kiedy przepędzisz tych orków z mojej ziemi.
Za młoda na ciotkę Kuniakty, ale oczy płoną tak samo. Ty z gryfów.
Przypuszczam, że mówisz o Sandorze. To mój brat.
Gryfy duże plemię, żarłocz gotów umrzeć, dołączyć do przodków.
Wedle życzenia. Walczyłeś dzielnie, choć to była głupota. Powinieneś był uderzyć na demony, a nie atakować ziemię Siedmiogrodu.
Żarłocz źle zrobił. Lepsza walka z demonami niż z gryfami.
Bywaj, żarłoczu.
Co za strata! Ci orkowie powinni walczyć z demonami.
Uleczyłem tylu rannych, ilu zdołałem. Biedaczyska. Atakują własnych stwórców. Cóżeśmy, czarodzieje, najlepszego uczynili.
Kasparze, co się stało, już się nie odstanie. Muszę wracać powiedzieć Ludmile, że jej ziemie są wolne. A jeśli żarłocz nie da się przekonać, będzie musiał zginąć.
Ależ są piękne. Spójrz tylko. Pomyśleć, że czarodzieje z Siedmiogrodu nazwali je porażką.
To doprawdy cudowne dzieło. Jakżeś zdołał znaleźć duszę do ich ożywienia?
O, nareszcie czarodziej, który potrafi docenić, jakie są wspaniałe. Kazałem do ich stworzenia pojmać duszę mantykor, które od lat błąkały się po świecie duchów.
Mantykor? To one mają duszę?
Przepraszam panowie, ale porozmawiajcie sobie. Obowiązki wzywają.
Anastazjo, to jedyny sposób. Twoje ciało zaprojektowano jako naczynie dla dwóch dusz. Nie można cię już wskrzesić. Ożywiono cię za pomocą czarnej magii. Możesz jednak powrócić jako niebianin. Przecież chciałaś, żebyśmy byli razem na zawsze.
Uriel, chcesz połączyć mą duszę z jakimś martwym aniołem? A co ze mną? Z moją duszą?
Aurora to nie byle kto, Anastazjo. Była wielką uzdrowicielką, kapłanką Elrata, podstępnie zamordowaną przez bezimiennych.
Teraz rozumiem. Cały ten czas tylko do tego mnie przygotowywałeś, tak? Kim była? Nie. Kim jest dla ciebie ta Aurora?
Anastazjo, jesteś silna. Wasze dusze doskonale się złączą. Ze wszystkich kobiet cesarstwa to właśnie ty jesteś godna wieczności u boku anioła.
Ty nie chcesz mnie, Urielu. Chcesz mojej powłoki. Dla ciebie jestem ładnym naczynkiem dla tej Aurory. Ja ci się oddałam. Całym sercem, całym ciałem. Nie dostaniesz mojej duszy.
Anastazjo, nic nie rozumiesz. Ja cię kocham.
Wynoś się, Uriel! Precz!
Choć przyznam, że ładniej ci było w długich. Spodziewałam się ciebie. Co tak długo?
Próbowałaś mną sterować. Odpychałaś mnie od tego miejsca.
Mówisz o tym grzebyku? To stary przedmiot. Podobno stworzyli go bezimienni. Gdybym to ja cię nim zakleła, to nie stałabyś z armią pod moją bramą, tylko śpiewałabyś peany pochwalne na mą cześć.
Nikt nie ma już nade mną kontroli, Mirando. Nawet ty.
Zawarłam pakt z Archaniołem Urielem. To mi zdejmuje z głowy tyle kłopotów. Ale powiedz, naprawdę sądziłaś, że napaść na Liama Sokoła ujdzie ci płazem? Nasz zakon wciąż jest zbyt słaby na wojnę z cesarstwem. Nawet twój anioł się zgodził, że ty i Sfeltana jesteście winne zbrodni przeciwko świętemu cesarstwu.
Dość już tych łgarstw. Dokończę tę rozmowę z twoim duchem.
Nie bierz tego do siebie, Anastazjo. Nie znajdziesz lepszego niż Uriel.
Gdybym mogła, zabiłabym cię jeszcze raz, Mirando. Żałuję, że nie nakarmiłam twoją duszą sinodziobego.
Nadal nie wiem, czemu ją zatrzymałam.
Moja dusza jest ci wdzięczna, ale czas już, żebym wróciła do Aszy.
Obyś odrodziła się jako goblin.
Zanim odejdziesz, Mirando, mam kilka pytań. Wierzę w to, co powiedziałaś, że wydając mnie Liamowi chciałaś ocalić swój zakon. Ale powiedz, naprawdę musiałaś zabić mojego bratanka, którego wychowałam jak swego syna? I uczynić to rękami mej ukochanej wnuczki?
Twej ukochanej?
Nie miałam nic wspólnego ze śmiercią Sławoja. Szczerze. Ale znam ten grzebyk. Działa w obie strony. Jeśli go okiełznasz, możesz wytropić przez świat duchów tego, który go używa, a wtedy okaże się, żem niewinna.
Niewinna? Tak jakbyś jeszcze wiedziała, co to znaczy.
Uparta jesteś, Anastazjo. Prawdziwa gryfianka z krwi i kości. Co ja miałabym zyskać na śmierci Sławoja Gryfa? Znajdź motyw, a znajdziesz mordercę.
Wierzę Mirandzie, Anastazjo. Czas dać jej odejść.
Zostać na trochę jako duch? Zdążyłam polubić te nasze słowne utarczki.
Kusząca wizja, ale bez przesady. Miałam długie życie i mogę już odejść. Czas się przywitać z pajęczą królową. Żegnaj.
Ech, sinodzioby. Nasi arcywrogowie w innych okolicznościach mogliby być nam przyjaciółmi.
Po tym wszystkim, co nam zrobiła? Zasługuje, żeby odrodzić się jako glista. Ciociu Sfeltano, co ci jest?
To matka Namtaru, kto się atakuje? To chyba twój brat, Kirył.